O! Myślałem, że wspomaganie, a to taki maluzy. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Joker. I co dzisiaj będziemy wykonywać? Dzisiaj będziemy wykonywać siew pszenicy. Tutaj mamy załadowane, tata już pojechał. Tu mamy załadowane, widzicie, nasiona Dalgety z firmy Agri. I tu jest pszenica, tak. Moschus, pszenica Moschus, pszenica zwyczajna ozima to jest. I tu mamy takie dane jak MTN 40,70 grama, siła kiełkowania 95%, czystość 99,8%. No więc trzeba wysiewać tą pszenicę. Siejemy 120, 130, coś w tych granicach. Kurde, ile brudu. Ale dzisiaj piękna pogoda. Udało nam się skrócić rzepak. Teraz tylko i wyłącznie będziemy doglądać te nasze uprawy, żeby jak najlepiej do zimy były przygotowane. Nie chcieliśmy siać pszenicy, ale namówili nas, mówią, że dobra pszenica, zobaczycie, że się wam uda. No i zobaczymy, czy się uda, bo tak sceptycznie jesteśmy nastawieni na na tą pszenicę, bo kiedyś nam nie wyszła i tak się zraziliśmy. O, zobaczcie sobie tutaj tą działkę fikuśną sialiśmy żytko, Helltop. Jak ono pięknie wschodzi, jaki ono ma wigor. W szoku jesteśmy. Ale Eltek idzie. Żebym się nie zakopał, chyba się nie zakopie, ale równo wygląda nad polu, pięknie. Mi się podoba. Teraz super. Galancja. Pszeniczka musi być ładnie zasiana. Co on tam robi? Co tam się stało? Kurde, teraz nie przejadę, co on tu narobi. Pięknie to wygląda, równiutko, nie ma nic. Bardzo ładnie. Tu było uprawiane agregatem i to później te ulewy takie przyszły, że wszystko zalało. Dobra, to trzeba załadować to, nie?
Le ou bien le A, du pareil au même. Moi je m'appelle Lolita. Je rêve au loup, c'est Lola qui saigne. Quand fourche ma langue, j'ai là. Faut rire aussi, fou qu'un phénomène. Je m'appelle Lolita. L'eau de philo, amours diluviennes. C'est pas ma faute. Et quand je donne ma langue au chat, je vois les autres. Tout prêt à se jeter sur moi, c'est pas ma faute à moi. Si j'entends tout autour de moi, hello Elité, moi Lolita.
O. O, kolega tutaj gorczycę na poplon zasiał. Wiecie, jak tu szumi od pszczół? Ile tu jest pszczół? Pięknie, o motylki nawet. Idziemy dalej. Idziemy do kolegi. Siema.
Siema.
Jak tam robota idzie?
Do przodu.
O, tu Nie, tu jeszcze nie wykopane.
Nie, tam, z tamtej strony.
Jak w tym roku wydajność?
Nie jest źle.
Nie.
Taką suszę to nie jest źle.
No. Idziemy zobaczyć, co oni, jak tam kopią. 60. Ciapek kopie kombajnem Bolko, tak?
Tak.
Sławek kopie?
Nie, oj.
A, tata. A ty masajkiem podjeżdżasz, tak?
A.
A Sławek co?
Pracy.
A, w pracy. To dobrą robotę masz, nawet na kombajn ci nie dali.
No ktoś musi wozić. Trzeba wykorzystywać pogodę, nie?
No ta.
Jutro już mam padać.
Jutro ma padać?
No.
O, jakie ładne. Co to, wineta?
No.
No gdzieś jeszcze zgadłem, widzę po tym. Moje takie okrągłe są, ale ładne ziemniaki.
No taką suszę, nie?
No, na tą suszę. Zadowolony Przemek z plonu?
Zadowolony. Cena dobra.
Cena dobra, no. Trochę zielonych, bo aż powychodziły, nie? Z rajek, tyle było ich.
Ale mnie dużo jest, ci powiem.
To mówisz w tą, w jedną stronę i już pełen zbiornik ma?
No, w jedną stronę praktycznie i zbiornik, nie?
O kurcze.
A tamtych nieraz nawet nie dojeżdżaliśmy, nie? Tam, na tamtej.
O ja. No, a to jest ten kombajn Bolko. Kurde, nowe opony masz tutaj.
No.
Nowe opony. Ale jak ładne. Trochę wąskie, nie? Do prysków. On do prysków czy jak dajecie go?
No teraz będzie szedł.
Massey Ferguson 255. Siądę sobie, jak pozwolisz.
O. Ty, ale siedzenie to ma twarde, nie? Nie ma w ogóle amortyzacji.
Takie miał.
Tu jest sprzęgło?
No.
A tu? A na nogę.
Na nogę, no.
Kurde, na nogę, jak gaz w ogóle. Fajnie. Nie odbija ci gaz. O kurde. Coś wyleciało mi.
Wypadł?
No.
O, to zaraz się naprawi.
Już Joker w las i zepsuł.
Nie, czekaj, czekaj.
Tu kurde, jak ci wypadnie, to ty będziesz jechał bez zatrzymywania. Cały czas jedziesz.
Nie, to... Ja wiem, że nie trzeba do końca cisnąć, wiesz?
Aha. O. Czekaj, tu jest jak w Perkinsie.
No.
Dobra.
Kluczykiem.
Kluczykiem masz? Ale myślałem, że takim jakimś tym. No to trzypek!
Taka 60 robi.
O! Myślałem, że wspomaganie, a to taki maluzy. <laughs>
No. Będzie wyszedł do roboty.
Ale cichszy od trzypeka. Ma większą kabinę.
Na ręce tylko 1000 obrotów, no.
Ręczny też masz zaciągnięty? Nie, no puszczone.
Nie, opuszczony, ale mówię, na ręcznym gazie tylko 1000 obrotów.
Jedynka, ta?
Nie, też.
Chcesz? To odwrotnie masz. To jedynka na dół? Kurde! W Perkinsie jest odwrotnie. Kurde, jaka fura. Nagraj mnie, jak jadę. No, jak trzypek gaszenie wszystko, okej.
No.
No. Fura fajna, o. Weźmiemy na luz. Te luzy, tak?
Właśnie to, no.
No.
Robili i wytrzymało miesiąc czasu i się rozsypało z powrotem, nie?
No.
Nie wiem, co tam jest.
A ja myślałem, że takie wspomaganie lekkie, jeszcze lepsze niż w Perkinsie.
No. I podnośnik wyszedł do roboty.
Aha. A co, nie podnosi?
Pierścień strzelił.
Aha.
Też robili, nie? No, tak, tak.
No.
Ja muszę jechać.
To jedź, ja cię nagram, jak jedziesz.
Już koniec siania. Teraz będzie całe pole zasiane. O kurde, co jak? O, sieje tata! Elegancko, poprzeczniak sieje. Dzień dobry, dzień dobry, znajdujemy się na plantacji pszenicy. Przywitaj się.
Siemanko.
Plantacja pszenicy Moschus. Zobaczcie, jak to wygląda pięknie. Pokażę wam kamerą. Dzisiaj jest 11 października. Ta pszenica była siana 280 roślin na metr kwadratowy.
No to w granicach 140 kg nam wyszło na hektar i to był pierwszy termin siewu.
No, 140 kilo na hektar.
Adrian tam poda, bo w kalendarzu jest zapisane kiedy i ładnie wygląda.
No, a dziś...
Już chwasty też wschodzą. Czekamy na babie lato, żeby, jak to tak zwane babie lato, bo ma być już od niedzieli ładna jakaś tam poprawa pogody, koniec już tych deszczy i wtedy przymiarka będzie do oprysków na chwasty.
No, już się chwasty gdzieniegdzie pojawiają, jak widać.
Tak? Tak.
No, pszeniczka już ładnie. Już tutaj fajnie, fajnie wygląda. Tak względnie wygląda, nie? Jest równe pole, doprawione.
No i zasialiśmy ją na najlepszym stanowisku. Czwarta A u nas jest, to jest najlepsze stanowisko.
Najlepsze stanowisko, lepsze nie ma u nas.
Czyli tu lepszej nie ma, my nie mamy akurat, w tym miejscu mamy najlepsze pole i poszła pszenica.
My.
Pszenica jest po owsie, jak wiecie. Pod owiec był obornik, jak wiecie, dawany, susza przyszła, czyli ten obornik nie wiem, czy w ogóle w 20% był zagospodarowany, czyli ta pszenica tutaj ma podkład żywnościowy, będzie miała z czego czerpać, bo po tych deszczach ten obornik tam się przecież rozłoży, no to jak walnie ze 60, nie, no pewnie 60-70% tego obornika wykorzysta, a my przecież tu waliliśmy 30 ton na hektar obornika, no ludzie, to ona ma tu potencjał i widać, jak ona pięknie jest, pięknie rusza równo po siewniku talerzowym, piękne wschody, może trochę tam mi nawigacja lekko uciekła, ale no, ale ludzie, no przecież kurczę, i tak to ładnie wygląda.
Tak. Żadnych NPK nie dawaliśmy. <laughs> Tu widać. Takie te, gdzieś żytki. Chodźcie tu, cofniemy.
Za ten wiatr dzisiaj jest okropny, no, ale ładnie wygląda, naprawdę, jest równe pole, równe wschody.
Cofniemy się trochę tu. No.
No dobrze wygląda.
Potencjał widać w tej pszenicy. Siejemy pierwszy raz pszenicę ozimą.
Pszenicy.
No bo my przeważnie pszenżyta, żyta, owies. Z owsa w tym roku w ogóle zrezygnowaliśmy ze względu na to, że 2 lata pod rząd susza, 3,4, 2 lata pod rząd owies sypnął, no to jest granica zera. Także to ta opłacalność to uciekła przez brak wody. I wszystko w oziminach. Wszystko. Jest pszenica zasiana, zamian owsa, no nie będziemy tego.
Ja wam jeszcze chciałem powiedzieć, bo na hasło jockerfarm w Agri trwa promocja na nasiona Dalgety.
Jeszcze?
Jeszcze trwa promocja, więc tam możecie się zgłosić i wtedy dostaniecie. Ten konkurs jest trochę dla takich większych gospodarzy, ale paru się zgłosiło i dostało nawóz dolistny gratis. Tam jest nawóz, z tego co się nie mylę, folik.
Podpiszesz jeszcze raz. Zapiszę.
No ktoś będzie chciał, to tam macie jeszcze link, po prostu możecie skorzystać z tego, że oglądacie nas. Co? Kropa bluza, reklama kropa.
Zimno się zrobiło i widzicie, bluza wraca. Będzie aż do wiosny pewnie. Chyba już zobaczcie, jak wygląda. Już któryś sezon jest, ale materiał trwały, jeszcze nigdzie dziur nie ma. Zaczyna płowieć, ale
Trochę tu przygotowałem, bo trochę o odmianie chciałem powiedzieć, sobie na telefon zgrałem.
zimno jest dzisiaj.
Moschus to najnowsza pszenica wyhodowana z myślą o producentach, którzy obok potencjału plonowania oczekują najwyższą jakość ziarna. To odmiana została zarejestrowana w 2016 roku w BSA.
Ma bardzo wysoką zimotrwałość, wysoką odporność na mączniaka. To jest przede wszystkim ten mączniak, to przecież zabiera plony, jeżeli się nie wstrzelimy dobrze z ochroną. No i też jeszcze wysoką odporność ma na rdzę żółtą pszenicy, nie? Także no zdecydowaliśmy się, że zasiejemy tych parę hektarów, zobaczymy, pszenica niech jest. No nie, u nas nie liczymy na rewelacyjne plony, bo to nie tędy droga. Jeżeli będzie znów jakiś <laughs> trzeci rok suchy, no to no i pszenicy nie będzie, no. Ale no coś musimy robić, jakieś zmianowania, jakieś wprowadzać inne rzeczy, bo przecież nie możemy bazować na trzech tylko zbożach. Teraz już praktycznie u nas w zmianowaniu jest 5 różnych rzepak i 4 zboża. No także już możemy sobie sortować te kawałki pod względem zmianowania. No zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie dzisiaj jest 11 październik, jest zimno. Przełom ma być od jutra, niby już w niedzielę 13 ma być już ciepło się robić, tak zwane może i babie lato. Wtedy będziemy już szykować się z opryskami, bo nie będziemy przecież zostawiać, jeżeli będą odpowiednie warunki, przymrozków nie będzie w nocy, to pryskamy na chwasty, tak jak w zeszłym roku, bo to był sukces, nie było żadnych powtórek w oziminach.
Owies jest jedna przyczepa zostawiona, w razie czego to zawsze <laughs> będziemy mieli co przejść, no ale my mamy bardzo dużo rzepaku, no to rzepak, dlatego jest owies zostawiony.
Do przesiewania. Rzepaku mamy tyle, co byśmy musieli owsa siać.
No,
No trochę mniej, tam 20 może hektarów ponad owsa by trzeba było siać, a mamy rzepaku zasiane.
bo jest... Zamiast pszenżyta jest stawiona pszenica. Podzieliła pszenica, połowa jest, połowę tego stanowiska to pszenica zabrała, gdzie by miało tu być pszenżyto.
Do zaprawienia tej odmiany używa się zaprawę fungicydową z półki premium, która przeciwdziała rozwijaniu się wielu chorób i oraz wpływa pozytywnie na dynamiczny rozwój korzeni w roślinie. Dobra, my jedziemy dalej i tyle. Jedziemy dalej.
No weź to, chyba trzeba znaczniki, bo z jednej strony zakłada, a z drugiej
A na kamerze widać takie puste, nie? Po prostu mało.
wychodzi. A to na kamerze widać.
Na kamerze słabo widać, ale jest naprawdę w porządku. Schody są równe. Jest okej.
Ale patrz, z jednej strony.
Dobra, to my kończymy do następnego odcinka.
Cześć.
Pa, pa.